Mhm.
Dobra, to eluwa widzowie, tu Mikuś Craft. Nie, jaki Mikuś Craft, co ja znowu pierniczę. E, Miki Triki P dwa, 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 dwajka oczywiście, Miki Triki P dwa. E, sezon drugi oczywiście. Będą ataki bogacza, jak się ociepli, bo zobaczcie, jaka pogoda zjechana. <laughs> No, pada deszcz, już zobaczyli. A więc tak. Generalnie planujemy zrobić atak bogacza! I inne przygody, jakie były na kanale Miki Triki P N. Na Miki Triki, Triki P były, wy, jak wywalają się noby. Jak wywalają się noby. A na... Na czym to jeszcze było? Miki Triki P N było Daily X cztery i huśtanie. <laughs> Ostatecznie tego nie zrobiliśmy. Co? O, o, Pepo Shine! A więc no, my teraz będziemy się kręcić. Jaba daba du. Eee, luba.
Siema.
Siema. Ogólnie <clears throat> jest ma tutaj trochę problem, bo boimy się jednej rzeczy.
Po przerwie jesteśmy. Bogacza.
Yy, no właśnie, bogacz ma do nas przyjść.